Pięcioletnie dziecko pozostawione bez opieki doznaje rozległych poparzeń na całym ciele. W prowincji Henan na północy Chin pięcioletnia dziewczynka doznała rozległych poparzeń podczas przygotowywania kolacji. Dziewczynka i jej ojciec przygotowywali kolację na piecu kaflowym, popularnym w biedniejszych rejonach Chin. Gdy kolacja była prawie gotowa, ojciec zostawił dziewczynkę i poszedł doglądnąć reszty młodszego rodzeństwa. Kilka minut później mała ludzka pochodnia wybiegła z domu. Sąsiedzi pośpieszyli z pomocą. Biedne dziecko doznało oparzeń trzeciego stopnia pokrywających pięćdziesiąt pięć procent powierzchni jej ciała. Ojciec dziewczynki to samotny ojciec, który opiekuje się trójką małych dzieci, pracuje, ale nie zarabia zbyt wiele. Niektórzy mieszkańcy wioski czasem pomagają, przynosząc żywność i ubrania. Ojciec musi teraz podzielić czas na odwiedziny córki w szpitalu, pracę i zajmowanie się dwójką młodszych dzieci.